Pierwszy sezon tego serialu S F, który miał swoją premierę bodajże dwa lata temu, coś takiego, e, zrobił na mnie na tyle duże wrażenie, że nie tylko znalazł się wysoko na moim podsumowaniu corocznym, ale skłonił mnie też do nakręcenia recenzji. To nie byle jakiej recenzji, bo recenzji, w której, e, pokusiłem się o porównanie fabuły głównie tego serialu do pierwowzoru, czyli do wersji książkowej. O czym mówię? Mówię o Silosie. A jest okazja, aby porozmawiać na temat tego serialu ponownie. Właśnie zakończył się sezon drugi na Apple T V. Zatem, nie przedłużając, recka prosto z piecka, Silos, sezon drugi. Jak zwykle, tradycyjnie zapraszam na początku, by się zapoznać z tymi niezwykle ważnymi informacjami, które przewijają się tutaj na dole, a jak już się zapoznacie, no to koniecznie trzeba wdrożyć. Najlepiej dołożyć do tego jeszcze dzwoneczek, nie tylko subskrypcję, wtedy będzie ideolo. A sama recenzja, która za chwilę będzie się odnosiła głównie do drugiego sezonu, e, troszkę być może do książek, bo nie unikniemy tu porównań z książkami. Są, to jest powieść trzytomowa, którą przeczytałem dawno temu i nie twierdzę, że pamiętam ją doskonale. W jakiś sposób jednak będę się do niej odnosił. No i możecie spodziewać się niewielkich spoilerów, a być może nawet pojedynczych, takich troszkę większych, będę ostrzegał. Więc niewykluczone, że nie będzie to kompletnie bezspoilerowy materiał. No dobra, no to zaczynamy. Pierwszy sezon wydaje mi się, że jak na dzieła Apple T V, tego raczej niestety niszowego serwisu, ponieważ uważam go w tej chwili za absolutnie najlepszy serwis streamingowy, z absolutnie materiałami najwyższej jakości, zdecydowanie, więc jeśli nie mieliście okazji poczekać na jakąś promocję i obejrzeć, tam jest mało rzeczy, ale są absolutnie najwyższej jakości, jeśli chodzi o streamingi, więc pierwszy sezon, pomimo tej dosyć niszowości samego serwisu, moim zdaniem no, zrobił duże wrażenie i było o nim dosyć głośno. Jeśli chodzi o tą wizję pewnej, na, załóżmy, bo tego do końca nie wiemy, czy wy nie wiecie, jak książki czytałem, więc wiem, ale nie będę wam tego zdradzał, więc załóżmy, że postapokaliptycznej Ameryki, w której to wszyscy ocalali, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, nie wiadomo czy ocalali, e, żyją w wielkim silosie, jest to liczba dziesięciu tysięcy osób, raz mniej, raz więcej, ale wokół tej dziesięciu tysięcy osób sobie tam ta liczba generalnie mieszkańców, mm, się kręci. No i nasza bohaterka, Juliette, wpada na pewne tropy, na pewne ślady, na pewne wydarzenia, które sugerują, że nie wszystko, co dzieje się w silosie, jest tak oczywiste, nie wszystkie prawdy i wykładnie, definicje, które mają służyć do tego, by ludzie przeżyli, by nie doszło do żadnej katastrofy, by mogli żyć dalej, kolejne pokolenia w tym silosie przetrwać, że nie wszystko jest takie, jakim się sprzedaje, że tutaj są różnego rodzaju kłamstwa na temat tego, być może, a być może nie, kłamstwa na temat tego, co jest na zewnątrz, poza silosem, ponieważ teoretycznie Silos wystaje tylko niewielką częścią, takim małym okienkiem na zewnątrz, ekranem i czasami widzimy, co tam na zewnątrz jest. Jedne zresztą główną karą czasami dla wszystkich, którzy ewentualnie złamią prawo w silosie, jest wysłanie na zewnątrz tego silosa i pomimo szczelnego zamknięcia w różnego rodzaju skafandry, zwykle ludzie, którzy wychodzą z tego silosu, umierają w ciągu minuty, dwóch, na oczach tych wszystkich, którzy patrzą, jak oni wyszli, i przez te ekrany, które prezentują obraz z małego ekraniku na samej górze, można obserwować, co tam się dzieje z tym nieszczęśnikiem lub tą nieszczęśliwą osobą generalnie, która została skazana, a czasami też dobrowolnie udała się na taką krótką banicję. No więc nawarstwiają się tajemnice, nie wiemy, co właściwie kryje się za tą konstrukcją tego silosu. Dlaczego dziesięć tysięcy ludzi? A co jest ze światem naokoło? Skąd w ogóle ci ludzie tu pochodzą? Bo oni nie znają swojej przyszłości. Tajemnicą wielka okrywa tą przeszłość. Co więcej, nie wolno się dopytywać o tą przeszłość, poza tą linię, która prezentowana jest w szkołach, która jest tu nauczana, przekazywana dzieciom, to generalnie rzeczy, które pochodzą z dalekiej, dalekiej przyszłości, są traktowane jako relikty i posiadanie ich jest zabronione. Służba wewnętrzna, taka powiedzmy sędziowie, tak naprawdę taka tajna policja, pilnują ściśle, żeby nikt takich reliktów nie posiadał. Jeśli ktoś je posiada i nie odda natychmiast po znalezieniu, to musi się liczyć z poważnymi konsekwencjami. Cały układ silosa jest bardzo skomplikowany, są po, po, poziomy medyczne, poziomy, gdzie produkuje się jedzenie, gdzie się hoduje to jedzenie, e, poziomy techniczne, e, cały generator na samym dole, który zaopatrza, zaopatruje, przepraszam, cały silos w energię i tak dalej. I w tym właśnie konglomeracie różnych sił i politycznych, i społecznych e, próbuje odnaleźć się Juliette, która początkowo jest zwykłym mechanikiem, może nie takim zwykłym, bardzo wybitnym mechanikiem i właściwie gdyby nie ona, ten generator na dole dawno już by padł, no ale z biegiem różnych okoliczności staje się ona szeryfem, czyli osobą, która ma kontrolować wdrażanie i nadzorowanie działania prawa w silosie. I tyle mniej więcej wam powiem o pierwszym sezonie, jeśli pierwszego sezonu nie widzieliście. Jeśli drugi sezon więc chcielibyście wejść, no to najpierw obejrzyjcie ten pierwszy, bo tam pewne rzeczy się pojawią, pewne rzeczy zostaną wyjaśnione, ale pojawi się o wiele więcej pytań i zagadek i generalnie pierwszy sezon kończy się z wielkim, wielkim znakiem zapytania i co teraz, pierwsza klasa? A o co tu kurczę chodzi? Tak wygląda końcowa scena pierwszego sezonu. Więc załóżmy, że oglądaliście jednak pierwszy sezon. Jeśli nie, no to więcej wam już nie powiem. Zapraszam do obejrzenia pierwszego sezonu. Jeśli jednak chcecie wiedzieć, jaka jest moja opinia a propos drugiego, no to teraz przechodzimy już do Adrem. Drugi sezon rozpoczyna się dokładnie tak, jak skończyliśmy pierwszy, kiedy mieliśmy wielki cliffhanger. Juliette wyszła z e, ze swojego silosu i okazuje się, że naokoło są, tak to wygląda, jakieś inne doły, leje, a gdzieś niedaleko jest równie podobny do ich lej, w którym czai się, wygląda to inny silos i to silos, do którego udaje jej się dostać, a cały ten silos otoczony jest w ogóle setkami trupów rozłożonych, głównie to już to są szczępki ciał i ubrań, no i ten silos widocznie został, wygląda na to od wewnątrz otwarty i ludzie z tego silosu wyszli i poginęli. Jej udaje się ostatecznie dotrzeć do środka. Więc w drugim sezonie śledzimy losy Juliette, która przebywa w tym nowym silosie, a jednocześnie śledzimy historię starego silosa Juliette, co się dzieje z tymi wszystkimi ludźmi, którzy ją którzy, których ona zostawiła, e, jak jej zniknięcie dosyć wyjątkowe i niespotykane i nieoczekiwane, że przeżyła, że wyszła poza widok ekranów, e, co się nigdy nie zdarzyło, jak to wpłynie na nastroje w silosie, czy nie dojdzie w końcu do buntu, skumulowania się złych emocji, że ilość osób, które żąda odpowiedzi, jak jest naprawdę, i tu wstawcie sobie różne pytania, na które to ta prawda miałaby odpowiedzieć, bo tych pytań wcale nie ma tak mało w tych tajemnicach otaczających silos, no to tutaj również śledzimy losy tych pozostawionych przyjaciół i nieprzyjaciół Juliette w tym pierwszym silosie. No i teraz słuchajcie, to jest tak, na tyle na ile pamiętam fabułę kolejnych książek, to tak naprawdę pierwszy sezon nawet nie zakończył nam fabuły pierwszej książki. Można by powiedzieć, że dopiero koniec drugiego sezonu, to co otrzymujemy tutaj na koniec, jest tak naprawdę zakończeniem pierwszego tomu z trzech tomów książkowych. Wiemy już, że po, potwierdzono, że będzie sezon trzeci i czwarty serialu i że będą kręcone jednocześnie i to już tak z przecieków dowiadujemy się, że trzeci sezon ma obrazować wydarzenia z drugiego tomu, czwarty sezon ma być ostatnim i obrazować wydarzenia z czwartego tomu. Czyli pierwszy tom jakby jako jedyny został podzielony na dwa sezony. I chyba nie do końca potrzebnie, jest to opinia wielu osób, choćby mojej Patrycji, ale nie tylko, że ten drugi sezon jednak jest zbyt rozciągnięty. Ja też tak uważam. Jeśli dobrze pamiętam fabułę książki, to gro wydarzeń książkowych z tego fragmentu książki działo się tylko w tym drugim silosie, gdzie była Juliette. Natomiast rozumiem, niekoniecznie się zgadzam, ale rozumiem ideę przyświecającą twórcom, którzy założyli, że nie możemy, powiedzmy, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent czasu antenowego tego drugiego sezonu poświęcić tylko Juliette, no bo musi być równowaga, nie możemy kompletnie opuścić znanych postaci z pierwszego sezonu, całej plejady różnych postaci, które były zaprezentowane w pierwszym sezonie, no bo potem do nich wrócimy. To nie może być tak, że cały sezon kogoś nie ma. Więc musimy coś dopisać do treści książki, by tam w tym pierwszym silosie wciąż działy się ciekawe, interesujące rzeczy i by bohaterowie, których byli zaprezentowani w pierwszym sezonie, wciąż mieli co robić. W konsekwencji, po pierwsze, dostajemy mnóstwo materiału, które wykracza poza ramy książkowe i to zresztą było dokładnie to samo w pierwszym sezonie, tutaj jest tego jeszcze więcej, że jeszcze bardziej oddalamy się od pierwowzoru książkowego yy, A dodatkowo to, co dzieje się w tym sez-, w tym silosie, gdzie jest Juliette, jest mocno rozciągnięte, mocno rozłożone. O, to nie może zdarzyć się od razu szybko, no bo musi współgrać czasowo z tymi całą ilością, całą masą wydarzeń, którą żeśmy dopisali bohaterom z pierwszego silosa. I to powoduje, że w wielu aspektach jest tempo za wolne, w wielu momentach i no po prostu wiele osób oglądających nudzi się we fragmentach sezonu. Jako całość, moim zdaniem, sezon się broni. Szczególnie pod koniec wydarzenia przyspieszają, nagle odkrywamy pewne rzeczy, nagle są akcje, które musimy podjąć natychmiast, wydarzenia, które napędzają tą fabułę i nagle tempo rusza z kopyta, ale wiele odcinków jest dosyć powolnych, przegadanych może w bardzo dobry sposób i nie w nudnych dialogach czy rozmowach generalnie, ale dalej przegadanych. I kiedy podsumowujemy ten czy inny konkretny odcinek, no to ma się wrażenie, no, że działo się niewiele i to nie jest dobre rozwiązanie. O wiele lepszym rozwiązaniem, moim zdaniem, <laughs> to ja nie jestem twórcą, było jednak to, by przejść już w ramach tego drugiego sezonu, zakończyć pierwszy tom książki, przejść do tego drugiego tomu. To nie jest zgodne ze sztuką serialową, ale wydaje mi się, że w tym przypadku wyszłoby temu serialowi na dobre. Muszę też tu powtórzyć moją opinię dotyczącą pierwszego sezonu, że gdybym nie czytał książek, to mój odbiór tego serialu byłby o wiele lepszy. Ale po prostu znam pierwowzór i wiem, na jak dobry jest ten pierwowzór, w związku z tym to, co serwują mi tutaj twórcy, szczególnie kiedy popuszczają wodze własnej fantazji i dopisują pewne wątki, albo zmieniają te wątki, albo nadają większego znaczenia i dają więcej czasu antenowego postaciom, które były marginalne w książce, to to już jest poziom niżej. Innymi słowy, gdybym nie znał książek, to bym bardzo dobrze ocenił ten serial, bo to jest bardzo dobry wciąż serial. Dobry S F z dużą ilością tajemnic, a kto nie lubi tajemnic i ich rozwiązywania? Nie tak wyciągniętych tajemnic z kapelusza i nie jest ich aż tak dużo, że czujemy ich przesyt. I to nie jest tak, że każda tajemnica, którą rozwiązujemy, stawia przed nami dziesiątki nowych pytań, więc już jesteśmy tym znudzeni, że właściwie oni chyba to nie mają pomysłu na zakończenie em, tych wszystkich tajemnic i ich rozwiązanie. Patrzę tu na was chociażby Lost, czy From ostatnio, tak? Ja nie oglądałem, ale takie liczne opinie słyszę, że tam już po prostu przeszarżowano z ilością tajemnic i ciągłych problemów z rozwiązywaniem tych tajemnic i to, że jedna tajemnica rozwiązana zastępuje, zastępowana jest przez pięć jeszcze nierozwiązanych, kolejnych, których wcześniej nie znaliśmy. Tutaj tak nie ma, nie odczuwa się takiego wrażenia. I na poziomie, mm, na poziomie adaptacji książkowej to jest wciąż bardzo dobra adaptacja, ponieważ ona nie przeinacza motywacji bohaterów. Ona nie powoduje, że kogoś, kogo lubiliśmy, teraz już nie lubimy. Albo że diametralnie inne są wydarzenia. Generalnie ona trzyma się ram wyznaczonych przez książkę, ale stawia inne akcenty.
Więcej akcentów stawia na jakieś kontakty rodzinne albo na jakieś wzajemne relacje, mniej na tą czy inne poruszanie fabuły. E, na przykład z postaci drugoplanowych robi postacie pierwszoplanowe. Dodaje coś więcej, co nie zaburza flow wydarzeń, które generalnie potoczą się tak jak e, w książce, przynajmniej tak się dotychczas toczą, więc nie możemy tutaj oskarżać twórców, że kompletnie przeinaczyli to, co było w książce. Czy to jeśli chodzi o fabułę, o te tajemnice, o te problemy do rozwiązania, ale z drugiej strony nie możemy też powiedzieć, że to jest dokładnie tak jak w książce, co nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem. To nie jest tak i nikt chyba tego nie oczekuje, bo to byłby błąd, że otrzymujemy w adaptacji wszystko jeden do jednego, tego się zrobić i nie da, i nie powinno. Nie zmienia to jednak faktu, że te pomysły fabularne, z których się rezygnuje, które były w książce, a, i, a z kolei te, które się dopisuje tutaj, mm, których w książce nie było, one jednak stoją na nieco niższym poziomie niż to, co dostaliśmy w książce, więc jeśli byśmy uznali, że książka to jest maks dziesięć na dziesięć, to serial jest takie osiem na dziesięć. Nie mówię, że wy czytając książkę mielibyście też takie wrażenie, że to jest ekstra wybitne dzieło, tego nie powiem. Sami spróbujcie, warto. I generalnie mam takie wrażenie, po, to było też po pierwszym sezonie, że to największe odczucie po pierwszym sezonie i teraz po drugim jest takie, że chcę ponownie przeczytać całą tę trylogię, by za-, przy-, upewnić się, czy ja miałem dobre wrażenie, czy ja dobrze pamiętam te różne wydarzenia i jak to było w książce. Bo to, co pamiętam, mówię, tam czasami dużej rzeczy mi się nie zgadza, nie w kontekście jakby, nie w kontekście tego, jaki jest ostateczny wniosek z tych wydarzeń i do czego wnioski prowadzą, ale do tego, jak się potoczyły na przykład dane wydarzenia. Tutaj naprawdę bywa różnie. Dalej na najwyższym poziomie stoi co najmniej dwóch aktorów, czyli Tim Robinson, Tim Robbins, przepraszam, Tim, Tim Robbins i Rebecca Ferguson, e, czyli burmistrz, no i Juliet. I to są absolutnie perełki aktorskie. Inni aktorzy różnie. Niektórzy mam wrażenie, że mają na tyle niewyszukanie wykreowane postacie, że no, powyżej pewnego poziomu nie podskoczysz, no bo nie da się tu więcej ugrać z danej postaci. A niektórzy grają wciąż na jedno kopyto, jak na przykład Common. Niedawno, niedawno, dosłownie wczoraj przy oglądaniu ostatniego odcinka Patrycja uświadomiła mi, że postać Simsa grana jest przez rapera, właśnie Commona. I tutaj jego gra aktorska, no wiecie, on póki co w moich oczach bronił się tym, że grał naprawdę taką poważną e, miną, e, takim wewnętrznym jakby ściskiem, skupieniem i to dobrze pasowało do tego, kim jest Sims w serialu, ale ktoś słusznie zwrócił moją uwagę, że ta postać nie zmienia swojej mimiki przez całe dwa sezony. No przydałoby się zagrać trochę inaczej, trochę w inny sposób, trochę inne emocje okazać przy innych dialogach. I mówię, to w mojej głowie wciąż się broniło, bo to wciąż zakładałem, ta postać ciągle jakby trzyma swoje emocje przy orderach, nie pokazuje ich, jest ciągle skupiona, taka zacięta i tak dalej.
No, ale przez te dwa sezony, no to twórcy albo nie dali szansy temu aktorowi zagrać jakiejkolwiek innej miny, albo on innej miny nam zaprezentować nie potrafi. Więc z tymi aktorami drugoplanowymi albo nie bardzo, jeśli chodzi o umiejętności, albo jeśli chodzi o to, jak postać jest rozpisana, natomiast ta dwójka absolutnie błyszczy. Wciąż też, jeśli chodzi o wizualizacja, wizualizację, ten serial moim zdaniem jest na najwyższym poziomie. Przepięknie wyglądają wnętrza, świetne są pomysły na rekwizyty, na stroje, na to, jak wyglądają wnętrza silosu, ale to mieliśmy przy pierwszym sezonie, wydaje mi się, że drugi absolutnie nie obniżył tej formy. Wciąż to wszystko wygląda zachwycająco, a drugi silos, w którym Juliette się pojawia, wygląda też bardzo tajemniczo i też troszkę mrocznie, co tym ze starszymi ekranami czy telewizorami może powodować problemy, no bo będzie za ciemno, nie? I nic nie będzie widzieć, widać. No jest to troszkę umotywowane, ale mimo wszystko zakładając, że w danym miejscu jest ciemno, dalej chcemy widzieć, co tam się dzieje, prawda? No, ale wydaje mi się, że to jest jakby taki drugorzędny, potencjalny problem dla tych, którzy mają problem z ekranem, albo na przykład, nie wiem, mają telewizor, a bezpośrednio na telewizor pada słońce, światło słoneczne, więc to też utrudnia oglądanie. No nie wiem, tutaj gdyba. W podsumowaniu muszę przyznać, że większość sezonu tak naprawdę jest troszkę dreptaniem w miejscu, nie posuwa dużo akcji do przodu, ani w pierwszym, ani w drugim silosie. Oczywiście są rozgrywki wewnętrzne, przesuwanie pionków na szachownicy i siły nacisku, żeby ci zrobili to, a tamto, buntownicy z dołu silosa, żeby się poddali. Bernard ratuje silos i fajna jest w ogóle motywacja Bernarda, który jest traktowany jako złol tego serialu, ale on to wszystko robi w dobrej wierze, bo on tak naprawdę chce uratować silos. Zakłada bowiem, że jeśli dojdzie do buntu, no silos upadnie, wszyscy zginą. Nie będę wam mówił, czy są jakieś jeszcze dodatkowe motywacje tego wszystkiego, co robi Bernard. Sami obejrzyjcie, bo tutaj nie mogę się jakby wgłębiać w różnego rodzaju spoilery, gdyż mógłbym zdradzić wam za dużo. Wiedząc więcej niż wy, oglądając tylko pierwsze dwa sezony serialu, mógłbym coś wam w cudzysłowie wypyszczyć i byłby problem, więc staram się tutaj ograniczać. Ale, ale, jeśli już przechodzimy do e, spoilerów, no to uwaga, teraz będzie spoiler dotyczący absolutnie ostatniej sceny ostatniego odcinka. I teraz bam, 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 proszę bardzo. E, czyli scena w rzeczywistości, czyli w jakimś tam świecie wyglądającym jak, nie wiem, Waszyngton, współczesny Waszyngton, a może w przyszłości, a może w przeszłości. Ja wiem, ale wam nie powiem. Natomiast biorąc, obserwując tą scenę, dochodzę do wniosku, że prawdopodobnie i tutaj twórcy będą, nomen omen, twórczo podchodzili do tego, co było w książkach. Nie wiem ostatecznie, jak zostanie to zaprezentowane, ale to, co dostaliśmy w tej kilkuminutowej scenie, sugeruje, Że to nie będzie dokładnie tak, jak zostało to zaprezentowane w książce, ten motyw, ta sytuacja, te wydarzenia, które będą w tych elementach filmu. Mogę wam jedynie powiedzieć, że będzie tych, no, naz-, no tych elementów tutaj, nazwijmy to w cudzysłowie, żeby, w cudzysłowie, żeby mm, to ułatwić, tych współczesnych elementów będzie dużo więcej. To wam tutaj zaspoilerowałem. Będzie więcej tych elementów tej historii, która została zajawiona na koniec drugiego sezonu, w tej scenie niemalże po napisach. O. Dobra, słuchajcie, no to już nie ma co przedłużać. Ostatecznie rzecz biorąc, ten finał nakręcił mnie na tyle, że ewidentnie mam poczucie, że ocena drugiego sezonu mocno podskoczyła. Że gdyby nie ten ostatni odcinek, gdzie dzieje się naprawdę dużo i nagle te trybiki zeskakują i odpowiednie osoby mówią odpowiednim osobom odpowiednie rzeczy i w związku z tym możemy przyspieszyć fabułę i może coś się dziać i generalnie fabuła skacze do przodu, co powinna zrobić dużo wcześniej, biorąc pod uwagę choćby książkę, ale i tempo, jaka, jakie tutaj twórcy nadali temu serialowi, w pierwszym sezonie chociażby. E, więc to mocno zaburza moją opinię i to jest zdecydowany kciuk w górę. To nie jest tak dobra ocena jak pierwszego sezonu, to jest zdecydowany kciuk w górę, bawiłem się świetnie, chcę zobaczyć kolejne sezony, pomimo tego, że mam pewne uwagi, jak wam mówiłem. E, mam nadzieję, że po prostu w kolejnych sezonach, w związku z tym, że tym razem nie będzie rozdzielania jednego tomu książki na dwa sezony, że teraz te wydarzenia będą bardziej skomensowane i nie będziemy mieli tego problemu z tym no zwalniającym niepotrzebnie aż za bardzo tempem poszczególnych odcinków czy całości historii w ramach jednego sezonu. To wszystko z mojej strony. Zapraszam do oglądania Silosa. Zapraszam, żeby wypróbować Apple T V. Tam są inne perełki, różnego rodzaju ciekawostki, fajne, naprawdę fajne seriale, duże S F, ale nie tylko. A poza tym zapraszam oczywiście na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.